Cześć, witajcie. Przychodzę do Was z najnowszą gazetką Lidla. Gazetka ta będzie nas obowiązywała od 1 września aż do soboty 6 września. Także zapraszam Was na szybki przegląd aktualności, nowości i promocji z kategorii Parkside. Już na samiutkim początku mamy akumulatorową wiertarkę wkrętarkę 20V. 20 zł taniej taki sprzęcik i mamy go za 80 zł, czyli bardzo, bardzo tanio. Dobra, przejdźmy sobie do tych sprzętów, co nas interesują. Tu mi coś jeszcze śmignęło. Akumulatorowy odkurzacz ręczny 20V też w sklepach online. Różne końcówki w zestawie, 50 zł taniej za stówkę. I tu więcej na 34 stronie, także zaraz o tym jeszcze opowiemy. Ok. Zobaczcie, mamy nową szatę graficzną. Także troszkę się pozmieniało w tych gazetkach. No i jako pierwszy sprzęt jest ta wkrętarka, o której mówiliśmy. Brak akumulatora i ładowarki w zestawie, 3 lata gwarancji. Maksymalny moment obrotowy 45 Nm. Liczba obrotów na pierwszym biegu do 430, na drugim do 1500 obrotów na minutę. Maksymalna średnica wiercenia 30 mm w drewnie, 13 mm w metalu. Oczywiście są to sprzęty kompatybilne z akumulatorami z serii X20V Team. Po prawej stronie Parkside ładowarka do akumulatorów 4,5 A 20V, długość przewodu sieciowego 2 metry. No i taki sprzęt za jedną sztukę kosztuje 50 zł, 3 lata gwarancji. Z prawej strony akumulator litowo-jonowy 2 Ah z ładowarką 2,4, czyli zwykłą, za stówkę, również 3 lata gwarancji. A pod spodem akumulator litowo-jonowy 20V, pojemność 4 Ah, najniższa cena w ciągu 30 dni do soboty 13 września aż. I tutaj mamy po aktywacji kuponu za stówkę taki sprzęt, czyli 3 dyszki w kieszeni, 3-stopniowy wskaźnik naładowania. Jest to najzwyklejszy akumulator bez żadnych zbędnych dodatków typu Bluetooth. No i z tego, co ja aktualnie korzystam z tych sprzętów, to są one najwytrzymalsze, że tak powiem. Dobra. Dalej mamy odkurzacz, o którym już wspomniałem wcześniej. W zestawie rura przedłużająca o długości 46,5 cm, dysza podłogowa, dysza szczelinowa, dysza do pracy na mokro, dysza szczotkowa oraz uchwyt dyszy.
50 zł taniej, stówka, brak akumulatora i ładowarki w zestawie, maksymalna moc zasysania 22 AWt, moc ssania 55 barów, czyli 5,5 kPa, pojemność zbiornika brutto 650 ml, czas pracy 17 minut na baterii 2 Ah, 34 minuty na baterii 4 Ah. To jest zestaw, jaki otrzymujemy, czyli różne końcówki. I tak się ten odkurzacz prezentuje. Z prawej strony akumulatorowa młotowiertarka udarowa 20V, w zestawie 4 wiertła SDS Plus oraz walizka, dwie dyszki promocji i w tym momencie taki sprzęt kosztuje 130 zł. Oczywiście brak akumulatora i ładowarki w zestawie. Obroty na biegu jałowym 900, liczba uderzeń 5000, maksymalna średnica wiercenia w murze 10 mm, energia uderzenia 1 J, czyli malutko w sumie. Kompatybilna ze wszystkimi akumulatorami serii X20V Team, 2 w 1, wiercenie z udarem, wkręcanie lub wiercenie bez udaru, czyli do małych kołków jak najbardziej. Jeżeli ktoś potrzebuje sprzętu do mocowania przykładowo lisew przypodłogowych czy wieszania obrazków, to taki sprzęcik się nada. Akumulatorowa lampa ręczna LED 20V, dwa warianty, strumień świetlny 280 lumenów i taka lampa tylko 3 dyszki. 12-stopniowa regulacja kąta świecenia. Oczywiście brak akumulatora ładowarki w zestawie i tutaj mamy też 3 lata gwarancji. A po prawej stronie akumulatorowa lampa LED 20V, 3 poziomy świecenia, miganie 50%, 100%. Jest to pierwsza nowość dzisiaj i taki sprzęt kosztuje 60 zł. Głowica obracana o 360 stopni z magnesami ułatwiającymi mocowanie. I tutaj mamy aż 800 lumenów, także dużo, dużo więcej jak ta lampa, o której przed chwilą mówiliśmy. No ale cena też jest dwa razy większa. Dobra, następnie akumulatorowa sprężarka i pompka 20V, w zestawie złączka do wentyli i uniwersalna, igła do nadmuchiwania piłek oraz wąż dmuchawy o długości 75 cm. 50 zł taniej i taki kompresorek mamy za stówkę. Maksymalne ciśnienie robocze 10,3 bara przez 150 PSI. Strumień powietrza pompki około 380 litrów na minutę. Zobaczcie, jak on się prezentuje, ten sprzęt. Ma nawet wbudowaną lampkę roboczą LED. I jest on taki, jak możecie zobaczyć, kompaktowych rozmiarów.
Idealna do opon rowerowych i dmuchanych zabawek oraz artykułów sportowych. Czyli jak najbardziej można taki sprzęcik zabrać z sobą na wakacje do pompowania pontonów, przykładowo piłek plażowych, bądź jakichś takich większych rzeczy, ale i w domu się przyda. Ok, z prawej strony akumulatorowy pistolet natryskowy 20V, w zestawie 4 dysze, lejek do napełnienia, pojemnik do pomiaru lepkości, zapasowy filtr, szczotka do czyszczenia, igła do czyszczenia oraz walizka. 100 zł. I tutaj jest on o 3 dyszki przeceniony. Wydajność do 2 m2 na minutę, maksymalna lepkość 70 DIN na sekundę, 3 poziomy natrysku, czyli poziom płaski, pionowy płaski i okrągły. Pojemność zbiornika 1,2 litra. Tak się ten pistolet prezentuje. Może w końcu sam sobie go sprawię, bo przydałby mi się taki kompaktowy sprzęt do malowania. Posiadam duży agregat, a coś małego by się przydało czasami, bo nie wszędzie dużym da się domalować wszystko. Albo też nie warto go rozkładać do malowania drobnych rzeczy, a taki mały pistolet pewnie szybki jest w umyciu, no i nie wymaga rozkładania całej infrastruktury, że tak się wypowiem. Ok, pod spodem mamy akumulatorową frezarkę obrotową 20V, w zestawie dwie tuleje zaciskowe, dwa bity tnące, króciec ssący, klucz do śrub oraz walizka. Tak wygląda. Do wycięć, przeróbek lub korekt w płycie gipsowej lub wiórowej. Dwie dyszki taniej, 130 zł. Liczba obrotów 30 tysięcy, uchwyt narzędzia 3,18 i 6,35 mm. A po prawej stronie akumulatorowe narzędzie wielofunkcyjne 20V. Posiada ono zintegrowane oświetlenie robocze LED do obróbki drewna, metalu lub tworzywa sztucznego. W zestawie brzeszczot HCS, tarcza diamentowa, skrobaczka, płyta szlifująca Delta, złączka do zewnętrznego systemu zasysania, 6 tarcz ściernych oraz walizka. Tutaj mamy aż 60 zł przeceny i kosztuje taki sprzęcik stówkę. Oczywiście 3 lata gwarancji wszystkie sprzęty posiadają. Następnie zakrętarka udarowa 20V, w zestawie złączka czworokątna, przedłużenie bitu i walizka. 50 zł taniej, 130 zł. Rozmiar śrub M8 do metalu i do drewna do 8 mm. Obroty biegu jałowego do 2800, liczba drgań 3600, maksymalny moment obrotowy 180 Nm.
Zintegrowane oświetlenie robocze LED i 130 zł taka zakrętarka. Pod spodem akumulatorowa szlifierka kątowa 20V, w zestawie tarcza do cięcia metalu, klucz imbusowy i walizka. 20 zł taniej za 8 dyszek. Też taki malutki, kompatybilny sprzęt. Ja nie używałem, ponoć przydaje się do cięcia i szlifowania metalu, płytek i tworzyw sztucznych. 80 zł. Średnica tarczy do cięcia 76 mm. Obroty biegu jałowego 19,5 tysiąca. Następnie akcesoria warsztatowe do wyboru: zestaw haków, podkładek, nakrętek sześciokątnych, pierścieni uszczelniających, zacisków do gumowych węży, koszulek termokurczliwych, nitów zrywalnych oraz zestaw zacisków do gumowych węży z główką motylkową. Dyszkę taki zestaw. Z prawej strony mamy zestaw 25 tarcz lub nakrętka szybko mocująca do szlifierek kątowych. Dwa warianty do wyboru po 30 zł. Pod spodem za 200 zł mamy wózek transportowy. Wymiary po złożeniu około 74 na 45 na 37 cm. Wymiary po rozłożeniu około 109 na 45 na 60. Maksymalnie 150 kg udźwigu. A po prawej stronie imadło ślusarskie. W zestawie dwie śruby maszynowe do mocowania i dwie szczęki. 120 zł. Imadło ostatnio było. A wózka takiego już dawno nie widziałem w zakupie. Co do imadła, szerokość szczęk zaciskowych 10 cm, rozpiętość 10 cm, waga 5,3 kg, zintegrowane kowadło około 7 na 7 cm. I ostatnia strona, tylko online, także pokrótce przeczytamy tylko, co tutaj mamy. Za 150 zł, czyli ze 100 zł przeceną, akumulatorowa lamelownica 20V, najniższa cena z ostatnich 30 dni. Pod spodem mamy akumulatorowa lampa budowlana LED 20V, oczywiście bez akumulatora i ładowarki. Tutaj mamy 25 zł przeceny za 54,90. Następnie akumulatorowa wkrętarka do suchej zabudowy 20V, 50 zł taniej za 70 zł. I troszkę ciuchów. Po pierwsze kurtka męska Workwear Steel, wodoodporna za 58,40, 35% taniej w tym momencie ona kosztuje. Następnie joggery męskie cargo za 52 zł. Tutaj mamy również 35% przeceny i również 35% przeceny. Dżinsy damskie w stylu roboczym. I to wszystko jest dostępne na Lidl Online. I wszystko tutaj, jak widzicie, jest po przecenie z aplikacją Lidla.
Dobra, na dzisiaj to tyle. Szybki przegląd. Także dzięki za obejrzenie. Do zobaczenia, do usłyszenia już za tydzień. Trzymajcie się. Cześć.